Umiłowani w Panu bracia i siostry, drodzy diecezjanie, chciałbym zaprosić Was do głębokiego, refleksyjnego i radosnego przeżywania okresu Adwentu, bo właśnie rozpoczyna się ten nowy okres liturgiczny, rozpoczynający, jak wiadomo, cały nowy rok liturgiczny. Od Adwentu wszystko się zaczęło, a więc możemy powiedzieć, ten okres jest ważny bardzo z punktu widzenia duchowego, żeby go właściwie przeżyć, ażeby otworzyć swoje serce, ażeby podjąć ten duchowy wysiłek, przemyśleć swoje życie, zastanowić się, czy jest w nim miejsce dla Pana Boga. Kościół wzywa nas, żebyśmy Adwent przeżywali jako czas radosnego oczekiwania. Myślę, że o tę radość ciągle mamy trochę trudno, bo wokół nas sporo się dzieje rzeczy złych, niepokojących. Trwa pandemia. Byliśmy chyba jeszcze niedawno przekonani, że powoli zdołaliśmy się z tym zagrożeniem uporać, a tu się okazuje, że jeszcze niestety nie. I ciągle, ciągle istnieje niebezpieczeństwo i ciągle musimy stosować się do tych rygorów sanitarnych, które też sprawiają, że nie możemy swobodnie spotykać się, nie możemy też planować spotkań przedświątecznych. Trochę obawiamy się, że i święta mogą być w cieniu pandemii. My tutaj na wschodzie, bo <laughs> mówię do Was z Drohiczyna, tak w bliskości tego, co się dzieje na granicy polsko-białoruskiej, przeżywamy ten dramat, to zmaganie się. Z jednej strony współczujemy tym ludziom zmanipulowanym, którzy znaleźli się przy granicy i tam trwają w warunkach ogromnie trudnych. A z drugiej strony no, jakoś jesteśmy razem z naszymi służbami, z naszymi żołnierzami, z policją, ze Strażą Graniczną, no, którzy wypełniają swoje zadania i bronią naszego bezpieczeństwa, bronią granic Rzeczpospolitej.
Też chciałbym, żebyśmy ten czas dobrze wykorzystali na jakieś takie przygotowanie, a nawet może podjęcie już pewnych kroków w ramach synodu biskupów, który został zainaugurowany przez Ojca Świętego Franciszka na początku października, a także w diecezji już oficjalnie został rozpoczęty. No, jest to czas nie tylko czekania na Pana Boga, możemy w tym kontekście powiedzieć, ale czekania na drugiego człowieka, którego mamy wysłuchać z uwagą. Czekania na Ducha Świętego, żeby w tej rozmowie, w tym dzieleniu się swoim życiem, swoim świadectwem wiary, okazał swoje światło, swoją moc Duch Święty, żeby nam podpowiedział, w jaki sposób kościelne sprawy układać, abyśmy jako wspólnota uczniów Chrystusa potrafili zaprezentować się też dzisiejszemu światu jako ludzie prawdziwej wiary, przylgnięci do naszego Pana, którzy kierują się Ewangelią, którzy nie poddają się presji, jaką próbuje na nas wywrzeć dzisiejszy świat. A ta presja zmierza do tego, żebyśmy zeszli na manowce. My nie możemy na to się zgodzić. My mamy iść drogą, na którą wezwał nas Chrystus. Dlatego ten synod wydaje się nam wszystkim jest jakąś wielką szansą na to, że wysłuchamy siebie nawzajem, że poznamy rację drugiego człowieka, również tego, który nie trzyma tempa, jak to czasem się wyrażamy, który trochę został w tyle, albo trochę jest obok tej drogi, na której my jesteśmy. Nasz Pan wszystkich chce mieć blisko siebie i chce, żeby Kościół był wspólnotą zgraną, jak jeden organizm, jak jedno ciało. Dlatego prosimy Ducha Świętego i chcemy też swoje serce nastroić do dialogu, do wzajemnego słuchania siebie, aby ten czas był owocny, żeby Żeby otrzymać właśnie w wyniku takiego dzielenia się wspólnego, wzajemnego świadectwem wiary, otrzymać nową podpowiedź Ducha Świętego, nowe światło. Jak Ewangelię, jak dobrą nowinę nieść dzisiejszemu światu, dzisiejszemu człowiekowi, pod wieloma względami zagubionemu, smutnemu, rozbitemu. Niech ten adwent będzie jak najlepiej wykorzystany przez nas wszystkich. A żebyśmy nie tylko te święta Bożego Narodzenia przeżyli z wielką radością, z głęboką wiarą, z wielką miłością, której Bóg nam udziela, kiedy się pochylamy nad Jego żłóbkiem, ale też żebyśmy sami we wspólnotach ludzkich, w rodzinie, w parafii potrafili być ze sobą, żebyśmy nie patrzyli na siebie wilkiem, ale żebyśmy się wspierali w drodze do naszego Pana, do tego celu, żeby z Bogiem zamieszkać kiedyś na wieki i cieszyć się pełną radością. Szczęść Boże wszystkim na radosne przeżywanie Adwentu i na święta Bożego Narodzenia.